Tym razem testujemy spalanie nowej Fiesty S T. Mamy tutaj pod maską półtora litrowy silnik benzynowy o mocy dwustu koni mechanicznych. Tempomat ustawiłem na dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Star daje równą dziewięćdziesiątkę. I na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi równiutkie cztery litry. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy dziewięćdziesięciu wyniosło cztery i pół. Tym razem tempomat ustawiony mamy na sto czterdzieści sześć kilometrów na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Star daje równą sto czterdzieści. Na obrotomierzu widzimy trzy i pół tysiąca obrotów na minutę i na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi siedem i dwa. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy stu czterdziestu wyniosło siedem i siedem. Spalanie na zimnym silniku. Po pierwszym kilometrze osiemnaście i pół. Po dwóch kilometrach trzynaście i trzy i po trzech kilometrach dziesięć i dziewięć. Spokojna jazda po mieście sześć i pół.